Where is the blood?
Gdzie jest krew?
I'm Lisa, Neil's girlfriend.
Jestem Lisa, dziewczyna Nila. Hej, to zły adres. Joe, proszę dostarczaj listy gdzie trzeba.
Anna?
Anna?
Emma, honey, go upstairs.
Kochanie, idź na górę.
Why?
Emma, now.
Dlaczego? Już.
What the hell are you doing in here?
Co tu robisz?
Huh? You broke into my house?
Włamałaś się do mojego domu.
I'm sorry.
Przepraszam, musiałam sprawdzić.
I needed to see it for myself.
There's nothing to see.
Nie ma co sprawdzać.
Nothing happened to Lisa.
Lisie nic nie jest. Po pierwsze, nie żyje.
First of all, she's dead. And second of all, she is not who you think she is.
Po drugie, nie jest osobą, za którą